Pracujemy w obszarze membran, materiałów separacyjnych, które poprzez prostą modyfikację możemy użyć w bardzo różnych zakresach.
Rynek membran rozwija się dynamicznie. Właściwie trudno wymienić obszary życia, gdzie membrany nie znajdują zastosowania, bo to jest i technologia żywności, to jest produkcja biopaliw, to jest medycyna, a w dzisiejszych czasach przede wszystkim to jest oczyszczanie wody, produkcja wody pitnej, ponieważ tak naprawdę tej wody pitnej nam na świecie brakuje.
Zaletą naszego wynalazku jest to, że mamy tą powierzchnię, ona jest aktywowana, a później poszczególne związki chemiczne możemy przyłączać jak klocki Lego. W zależności od potrzeby przedsiębiorcy, klienta, możemy tak zaprojektować materiał, że będzie w bardzo wydajny sposób usuwać bądź pozostawiać komponent, który jest dla niego, powiedzmy, przeszkadzający.
Nauczyliśmy się modyfikować membrany tak, że uzyskujemy pożądany efekt separacji, a więc założony z góry efekt separacji poprzez odpowiednią modyfikację powierzchni membran polimerowych. Złożyliśmy patent krajowy, złożyliśmy patent międzynarodowy. Mam nadzieję, że uda nam się skomercjalizować w szybkim tempie ten pomysł. Na pewno w medycynie, na pewno w procesach związanych z oczyszczaniem wody i zawracaniem wody. To są te dwa główne obszary. Na pewno również ja bym tutaj widział duży potencjał w technologii żywności, w przetwarzaniu soków, w przetwarzaniu mleka. Także te trzy główne obszary.